Przez 2 miesiące nie spałem nawet przez minutę. Wszystko zaczęło się po przeprowadzce do mieszkania w kamienicy w centrum Poznania. Miejsce wyglądało idealnie. Wysokie sufity, stary parkiet, balkon z widokiem na rynek. Pierwszej nocy obudził mnie dźwięk kroków nad głową. Uznałem, że to sąsiedzi, ale rano zobaczyłem, że nade mną nie ma już mieszkań, tylko strych, od lat zamknięty. Właścicielka machnęła ręką, mówiąc, że pewnie szczury. Tyle, że szczury nie chodzą w rytmie kroków dorosłego człowieka i nie przesuwają mebli. Co noc o tej samej godzinie słyszałem stukanie, jakby ktoś przeciągał coś ciężkiego po podłodze. Kiedyś zebrałem się na odwagę i poszedłem tam z latarką. Kurz był wszędzie, ale na środku stało stare łóżko, a na nim świeże odciski butów. Od tej nocy już nie próbowałem zasnąć. Leżałem z otwartymi oczami, słuchając, jak po północy ktoś znowu tam chodzi, czasem schodzi schodami do mojego piętra. Raz nawet usłyszałem ciche pukanie w drzwi, ale gdy podszedłem, nikogo nie było. Myślałem, że zwariowałem, dopóki sąsiadka z dołu nie powiedziała, że jej też ktoś chodzi po mieszkaniu, choć mieszka sama. Wtedy postanowiłem się wynieść. Właścicielka przy odbiorze kluczy uśmiechnęła się tylko i powiedziała, że poprzedni lokator też długo tam nie wytrzymał, bo ciągle narzekał, że ktoś nie daje mu spać. Gdy odchodziłem, usłyszałem nad sobą skrzypnięcie desek, jakby ktoś znów przeszedł po strychu, sprawdzając, kto tym razem ucieka. Subskrybuj!